Jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich Państwa na pikniku rodzinnym pod tytułem Niebanalne wakacje. W sposób szczególny witam naszych szanownych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Oczywiście witam dzieci oraz wszystkich Państwa obecnych na naszym pikniku zorganizowanym przez K G W w Olszance, O S P Olszanka oraz Sołectwo Olszanka. Jestem przekonana, że dzisiejszy dzień będzie szczególny dla naszej społeczności, a wspólnie spędzony czas nie będzie czasem straconym, lecz pełnym wrażeń i uśmiechu na twarzy oraz miłym akcentem rozpoczynających się wakacji.
Dziękuję wszystkim za przybycie. Dziękuję bardzo za przybycie pani staroście powiatu łosickiego Bożenie Niedzielak. Dziękuję za przybycie radnym gminnym. Widzę, że jest nas tutaj kilku członków Rady Sołeckiej, także witam serdecznie. Witam przede wszystkim wszystkie dzieci. To dla Was w głównej mierze jest zorganizowane to dzisiejsze wydarzenie. Głównym sponsorem jest samorząd województwa mazowieckiego i tutaj chciałem bardzo serdecznie podziękować dla pani Janiny Ewy Orzełowskiej i dla pana Dariusza Stopy za to, że umożliwili nam zorganizowanie takiego festynu poprzez wsparcie finansowe, bo gdyby nie te pieniążki, to na pewno ten dzień dzisiejszy na pewno tak by nie wyglądał. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Na wstępie y, chciałabym przekazać gorące pozdrowienia od pani marszałek Janiny Ewy Orzełowskiej i od y, pana Dariusza Stopy, dyrektora delegatury w Siedlcach Urzędu, Mazow- Urzędu Marszałkowskiego w Warszawie. Niestety z y, przyczyn, y, no, z przyczyn y, tych, że wiele jest uroczystości w dzisiejszym dniu, nie mogli zaszczycić nas swoją obecnością, ale pani marszałek zapewnia gorąco, że jest całym sercem z państwem, szczególnie z dziećmi.
Co jest istotne przy, przy udzielaniu pierwszej pomocy? Najważniejsze, pamiętajcie, że jest wasze bezpieczeństwo. Więc jak gdzieś spotkacie jakąś osobę nieprzytomną, jakiś wypadek napotkacie, pamiętajcie, że zawsze musicie zwrócić uwagę na to, czy wam nic nie zagraża, czy wy jesteście bezpieczni. Bo takie motto panujące wśród ratowników, że żywy rato- dobry ratownik to żywy ratownik, więc musimy dbać najpierw w pierwszej kolejności o siebie.
E, No właśnie, znajdujemy się w Olszance. E, W czym dzisiaj uczestniczymy?
Który powiadomi odpowiednie służby lub na trzy dziewiątki, wtedy połączymy się z pogotowiem ratunkowym i bezpośrednio będziemy rozmawiali z dyspozytorem pogotowia ratunkowego.
Uczestniczymy w pikniku rodzinnym, który się odbywa pod hasłem Niebanalne wakacje. Podczas tego pikniku możemy zapoznać się z zasadami bezpiecznego przebywania podczas wakacji, jeżeli chodzi o dzieci.
Pamiętajcie, dwanaście, łączymy się z operatorem alarmowym, więc wywiad i przyłączy do pogotowia i tam znowu będzie dyspozytor.
Będą, odbywają w zasadzie się już teraz prelekcje strażaków właśnie w tej tematyce. Wcześniej wysłuchaliśmy prelekcji na temat bezpieczeństwa w wykonaniu przedstawicieli policji.
Nie denerwujmy się, bo on będzie też nas instruował, będzie zadawał dużo pytań, ale pogotowie, on mu, mus, muszą tak zadawać tyle pytań, bo jak pogotowie jest w drodze, my mamy swój tablet, jak się zmienia sytuacja u was, czyli nie wiem, wróciło krążenie albo ktoś oddychał, przestał oddychać, to my to wszystko na bieżąco dyspozytor nam w tablecie
Są zapewnione również dzisiaj atrakcje inne dla dzieci, takie jak zjeżdżalnie, malowanie buziek, animacje. Organizatorem dzisiejszego wydarzenia jest Koło Gospodyń Wiejskich w Olszance przy współudziale Ochotniczej Straży Pożarnej w Olszance, jak również Rady Sołeckiej Wsi Olszanka.
E, Pana jako wójta zapewne cieszy taka aktywność mieszkańców.
informuje i jesteśmy w stanie przygotować odpowiedni sprzęt, odpowiednio siebie przygotować, żeby na miejscu.
Tak, jak najbardziej. Cieszy mnie taka postawa mieszkańców.
Może ktoś z dzieci chciałby spróbować ucisnąć, wykonać kilka uciśnięć, zobaczyć, jak to wygląda w praktyce.
Tutaj powiem, że wczoraj akurat uczestniczyłem również w przygotowaniach tego wydarzenia i postawa mieszkańców bardzo, bardzo mnie zbudowała, bo było nas naprawdę bardzo wielu.
Śmiało, zapraszam. Chodź do nas. Jak masz na imię?
Także serce się raduje i chcemy organizować takie imprezy.
Zapraszam, chodź z tej strony.
Myślę, że to nie będzie ostatnia impreza organizowana w naszej miejscowości, bo to wszystko jest robione z ludźmi, dla ludzi, dla dzieci również przede wszystkim.
Oceń, czy, czy poszkodowany oddycha najpierw. Nie drożnij drogi oddechowe, tak jak kolega.
E, No właśnie, dzieci rozpoczynają wakacje, także te profilaktyczne e, e, prelekcje są naprawdę ważne, żeby dzieci bezpiecznie te wakacje spędziły.
Przyłóż napięcie i patrzę na klatkę piersiową. Przez dziesięć sekund musisz sobie tak głośno liczyć. Raz.
Myślę, że ta wiedza, która dzisiaj jest przedstawiana przez przedstawicieli policji czy Straży Pożarnej, na pewno pomoże w tym, aby te wakacje były po prostu bezpieczne dla naszych dzieci.
Wykonujesz trzydzieści. Spokojnie, to jest około stu uciśnięć te. I najlepiej jak od tymi, tą częścią dłoni będziemy wykonywali uciśnięcia.
Żeby we wrześniu wróciły wszystkie bezpiecznie, wypoczęte, gotowe do dalszej nauki.
Wtedy całą siłę możemy przełożyć. Śmiało, głęboko możesz.
Sponsorem dzisiejszego wydarzenia jest samorząd województwa mazowieckiego.
Super. Tak właśnie musimy wykonywać czynności. To jest bardzo ważne, żeby prowadzić tą reanimację, żebyśmy my, ratownicy, ratownicy medyczni, mieli szansę, bo to wy, którzy jesteście świadkami zdarzenia, te pierwsze czynności rzutują na tym, czy dana osoba przeżyje, bo jeżeli ktoś podejmie jakiekolwiek czynności, to my jesteśmy w stanie wdrożyć medyczne czynności ratunkowe i ocenia ciała.
Tutaj dziewczyny z Koła Gospodyń Wiejskich wystąpiły z wnioskiem o dofinansowanie takiej imprezy i dzięki staraniom pani marszałek Janiny Ewy Orzełowskiej, jak również dzięki staraniom dyrektora delegatury Urzędu Marszałkowskiego Dariusza Stopy, takie dofinansowanie otrzymaliśmy. Także ja jako wójt gminy Olszanka, ale również jako członek Koła Gospodyń Wiejskich, członek Straży Pożarnej naszej, również należę do Rady Sołeckiej, także bardzo serdecznie jako organizator dziękuję właśnie za pomoc finansową.
Czy ktoś jeszcze chciałby spróbować? Z dzieci może?
To patrzę, że pan wójt również bardzo aktywnie działa tutaj na terenie gminy.
No tak, ja od wielu lat angażuję się w takie społeczne organizacje.
Dobra. E, tutaj mamy urządzenia takie jak nosze typu deska, tak?
Do Straży Pożarnej w Olszance należę już chyba dwadzieścia kilka lat.
Strażacy, ratownicy medyczni. Ewakuujemy często poszkodowanych z miejsc bezpiecznych lub też po prostu dowanego do karetki.
Nie potrafię już teraz powiedzieć nawet, ale od bardzo dawna. W Kole Gospodyń Wiejskich również jestem od początku powstania tego koła.
Tutaj byśmy poprosili może jedną osobę, tylko jakąś wyższą.
Natomiast jeżeli chodzi o Radę Sołecką, tutaj również to jest moja chyba trzecia kadencja w tym gremium, także zawsze czułem taką potrzebę angażowania się społecznie i myślę, że mieszkańcy to doceniają.
Tutaj mamy osoby dla dorosłych, więc może jakąś osobę wyższą. Ktoś chętny, chyba że Robert, z racji, że byłeś tutaj chętny, ruszamy. Pokażemy na tobie, jak zabezpieczamy poszkodowanych. Znajduję środek klatki piersiowej.
I pochylony równo nad poszkodowanym, na prostych rękach, barki nad poszkodowanym, wykonuje trzydzieści uciśnięć i dwa wdechy. Tak, kolega zrobi trzydzieści uciśnięć.
Cieszę się ogromnie.
Zawsze jest taka metoda, że jak dochodzi do złamania kości, to stabilizujemy dwa sąsiednie stawy, żeby nie ruszała się kość, żeby nie dochodziło do pewnych urazów, do bólu.
To kolejna inicjatywa, którą podejmują mieszkańcy gminy Olszanka. To kolejna też inicjatywa właśnie Koła Gospodyń Wiejskich z Olszanki, O S P Olszanka oraz Sołectwa Olszanka. Trzy organizacje czynnie się zorganizowały w organizację tej uroczystości.
Stabilizujemy dwa sąsiednie stawy, a jak dochodzi do urazu chorego, stabilizujemy sąsiednie kości, żeby nie dochodziło do ruszania stawu.
Cieszy fakt, ponieważ uroczystość jest Uroczystość, impreza w zasadzie promująca początek wakacji. Bardzo ciekawy program. Właśnie przed chwilą usłyszeliśmy o bezpieczeństwie podczas wakacji. Była prelekcja policji, w tej chwili odbywa się prelekcja Straży Pożarnej, także e, zabawa połączona z edukacją.
Dobrze, ja tutaj zbliżam się ku końcowi. Mam informację, że będzie test z wiedzy na temat pierwszej pomocy, na temat bezpieczeństwa.
Cieszę się ogromnie, że organizowane są takie imprezy, które jednocześnie dają bardzo dużo radości dzieciom, ale również promują bardzo dobre nawyki, nawyki bezpieczeństwa.
Tutaj pod namiotem są przewidziane nagrody, tak więc zapraszam i zachęcam do wzięcia.
Chciałabym przypomnieć o tym, że w wakacje też musicie być bezpieczni. Pamiętajcie o tym, szczególnie jak będziecie pomagać rodzicom przy różnego rodzaju pracach na podwórku, pracach na polu. Pamiętajcie o tym, jak będziecie korzystać z drogi, że przepisy ruchu drogowego też w wakacje są aktualne. Jeżeli będziecie nad wodą, to tam też trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo i bardzo na siebie uważać. Przede wszystkim nie zgubcie się swoim rodzicom podczas tych wakacji.
Co przygotowaliście y, najmłodszym przede wszystkim?
Zaprosiliśmy wszystkich mieszkańców gminy Olszanka z naciskiem na dzieci. Piknik pod tytułem Niebanalne wakacje, tak aby dzieci spędziły wakacje bezpiecznie, a tutaj mogą poznać wszelkie zasady. I oczywiście rozpoczęły ten czas radośnie, na wspólnej zabawie i żeby wiedziały, że w grupie siła. Przyjechały do nas niebanalne animacje z Białej Podlaskiej, z dmuchańcami i animacjami pod każdą postacią. Panie z, mo z mojego koła zajmują się makijażami, tatuażami, warkoczami i w ogóle wszystkim, co, co sobie dzieci zażyczą. Mamy watę cukrową, popcorn nielimitowany, kołacze, lody, konkursy z nagrodami. Co prawda trzeba napisać test, ale jest naprawdę bardzo łatwy.
Y, I przydatne na pewno.
I przydatne, bo też zawiera pytania dotyczące bezpieczeństwa, tak jak na przykład bardzo proste wybrać, jak, wy, jak numer alarmowy.
Widzę też policję, sanepid. W...
Tak, to jest tutaj z inicjatywy naszego pana wójta, zresztą Fundacja Czyste Powietrze, oni w ogóle sami zadzwonili, że chcą, chcą powiedzieć kilka słów, a nawet zachęcić ludzi, aby Zmieniali w swoich domach czy w gospodarstwach wszystko to, co się tak naprawdę da, z dotacjami z Unii Europejskiej. No mamy też stragany, a to jest akurat nawiązuje do odpustu w naszej parafii. Mamy wóz strażacki, który chcą zaprezentować strażacy z naszej Ochotniczej Straży Pożarnej. Mamy radiowóz policji i panią policjantkę, która też dzieciom pokazuje przeróżne rzeczy, a nawet miejsce, w którym przewożeni są potencjalni e, zatrzymani.
Co im robi?
Też, też, też i zakłada okulary V R, nawet dla, dla dorosłych, żeby się poczuli, jak to jest na trzeźwo e, być po spożyciu. I co potrafią, i co potrafią zrobić. <laughs> Mamy poczęstunek w nielimitowanym zakresie, yy, nie tylko dla dzieci, bo jest i grochówka, są kiełbaski, są przeróżne słodkości, lemoniady, ciasto, w ogóle wszystko. Yy, mamy nadzieję, że tych ludzi będzie coraz więcej, że to będzie taka nasza mobilizacja do dalszych działań.
No właśnie, kilka słów o kole.
Jestem przewodniczącą od października ubiegłego roku. Jest to mój drugi projekt, który tak naprawdę muszę powiedzieć, że gdyby nie nasz wójt, Dariusz Wojtczuk i oczywiście aktywny członek naszego koła, nie wiem, czy, czy pokusiłybyśmy w ogóle się o coś takiego, ale on jest takim naszym motorem napędzającym, mobilizującym i wspierającym, a wręcz nawet e, pomagającym w każdej kwestii.
Ile osób liczy koło?
osiemdziesiąt trzy na dzień dzisiejszy. I są to nie tylko panie, są to też panowie, ale mamy też osoby starsze, które często coś tam nam podpowiadają, na przykład teraz w temacie zbierania zbóż do wieńca. Póki co dajemy jakoś radę, wszyscy chętnie przychodzą i mam nadzieję, że tak zostanie.
Taki piknik robicie pierwszy raz, czy to jest któryś z kolei?
Piknik taki pod dzieci to jest nasz pierwszy. No mam nadzieję, że nie ostatni.
Na frekwencję myślę, że mieszkańcy nie pozwolą wam, żeby to był ostatni.
No miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Trochę pracy przy tym jest, ale jeżeli będzie taka jakaś aprobata ze strony mieszkańców i w ogóle dzieci przede wszystkim, że chcą więcej i więcej. Mamy jeszcze dwa miesiące, bo dopiero zaczęliśmy te wakacje, więc może jeszcze coś tam zorganizujemy.
Jest dużo pracy, ale i satysfakcja, patrząc na uśmiechnięte buzie dzieci.
Tak. Myślę, że to jest też taka poniekąd wdzięczność, że dzisiaj jest pierwsza niedziela wakacji, a mają nielimitowany dostęp do wszystkiego. A chyba największą atrakcją to są tak naprawdę dmuchańce, których nie ma na co dzień. Możliwość zorganizowania darmowego pikniku mamy poprzez fundusze z samorządu województwa mazowieckiego i naszej nieocenionej pani Janinie Ewy Orzełowskiej, która też nas wspiera bardzo, bardzo w każdej inicjatywie, wręcz namawia, żebyśmy robili coś dla naszej tutaj okolicznej społeczności, żebyśmy się integrowali, bo na chwilę obecną brakuje tego ludziom i da się to odczuć po prostu. Urząd Marszałkowski jest naszym tutaj głównym, tak powiem, sponsorem tego wszystkiego. Wręcz no, i Krynica Witamin, która zasponsorowała napoiki dla dzieci. Nasz radny też zasponsorował nam upominki i w ogóle, także każdy się włącza jak może.